Andrzej Staniszewski, Muzyka, moje życie. Cześć. Nazywam się Andrzej Staniszewski. W życiu miałem ogromne szczęście, choćby z tego może powodu, że 13 jestem urodzony. No ale to żart taki. Byłem na ponad 282 koncertach największych gwiazd muzyki. Dziś chciałbym wam opowiedzieć o tych podróżach pełnych dźwięków, emocji i wspomnień, które no nie da się ukryć, że żyją ciągle w moim sercu. Muzyka była dla mnie zawsze czymś więcej niż tylko dźwiękiem z płyty czy powiedzmy z kasety, bo to pamiętam te czasy bardzo dobrze. To emocje ogromne. Każdy koncert właściwie to jest inne miejsce, inna energia i tak to się zaczęło właściwie. Koncert po koncercie. 282 koncerty na dziś, 5 listopada 2025, 282 sceny. Rozmaite sceny, różne sceny, o których kiedyś jeszcze wspomnę, jak się buduje i ten, bo miałem okazję przy tym też być. Każdy odcinek moich podcastów będzie jedną podróżą do wspomnień i koncertów tych właśnie moich kochanych, ulubionych, największych gwiazd. Opowiem wam, zresztą już to zrobiłem w pierwszym jakby odcinku i to będzie trailer pierwszego mojego podcastu. Opowiedziałem wam o Stevie Wonderze, o koncercie Stevie Wondera, od którego się wszystko zaczęło, ale też opowiem o koncercie Stinga, jak się pojawił w świetle reflektorów i co czułem, jak wyglądał moment, gdy byłem na koncercie Michaela Jacksona w Bremen, na pierwszym koncercie, bo byłem na dwóch, opowiem o nich. Ale też opowiem o tym, jak wyszedł Barry White na scenę, co się działo, jak kobiety piszczały, hałas niesamowity. Opowiem o Alicia Keys, jakie były emocje, jak dawałem jej kwiaty, jak się z nią spotkałem. O Lionelu Richie, z którym się również spotkałem, który wychodzi w ciemności i mówi hello, I to są te momenty, no niesamowite. Ciarki, ciarki, ciarki. Oraz opowiem też o Whitney Houston, która wystąpiła w Sopocie, wyszła w rękawiczkach i sweterku od babci. No dobrze, taki żarcik. To niestety był przykry moment, bo spodziewałem się, że wyjdzie Whitney w pięknej sukni, a ona w sweterku i w rękawiczkach. No ale było zimno, to trzeba przyznać. Nie będzie to tylko opowieść o koncertach, ale to będzie też o tych emocjach, o których wspominam, inspiracjach. Będę opowiadał anegdoty z tych koncertów, także to wszystko będzie w moich podcastach, które będą się ukazywać co 2 tygodnie w czwartki o godzinie 18. A premiera odbędzie się 20 listopada w kawiarni Hard Rock Cafe. Na żywo, a będzie w ogóle transmitowana i można będzie jej słuchać w Spotify'u i YouTubie. Pod nazwą Andrzej Staniszewski, Muzyka, moje życie. O Stevie Wonderze mówiłem już, jak było na koncercie, jak Wojtek Mango wyprowadzał, jakie ciary wtedy miałem, jak łzy się pojawiły w oczach, bo to było coś niesamowitego. Ale dzisiaj chciałbym opowiedzieć o kolejnych koncertach, które się po Stevie Wonderze pojawiły. Pierwszy koncert w 1991, koncert Donny Summer. Niesamowite. Jak się dowiedziałem, że Donna Summer przyjeżdża do Polski, to robiłem wszystko, żeby kupić bilet. To trochę inaczej się kupowało bilety niż teraz. A Donna przyjechała na Festiwal Artystów Chrześcijańskich do Częstochowy, no bo gdzie indziej, jak nie do Częstochowy. I to było częścią Światowych Dni Młodzieży. Występowali tam tacy artyści jak Stanisław Sojka, Krysia Prońko, BB and CeCe Winans. No to było wydarzenie, to rodzina, kuzynostwo Whitney Houston. Dionne Warwick, to kiedyś indziej jeszcze będziemy na ten temat rozmawiać. Na BB and CeCe Winans byłem w ogóle w 1998 w Teatrze Polskim, bo później oni przyjechali jeszcze na koncert. I Donna Summer śpiewała oczywiście tutaj i przyjechała do Częstochowy. No to było niesamowite, bo to królowa disco, ogromna energia, ale tutaj była trochę spokojniejsza, chociaż nie ukrywam, że na koniec usłyszeliśmy Hot Stuff i I Feel Love. I tutaj faktycznie można było usłyszeć na żywo te koncerty. Dokładnie nowe doświadczenie, a właściwie takie pierwsze moje doświadczenie koncertowe. A przy okazji pamiętam, że zacząłem wspominać film Dzięki Bogu już piątek. Thanks God to Friday z 78 roku.
Bo przecież ona grała tam wspólnie z Lionelem Richie, który grał DJ-a. Ona była piosenkarką początkującą i koniecznie chciała zaistnieć jako piosenkarka na tej dyskotece, która się nazywała Zoo. Świetny film, naprawdę, polecam. Pełno tańca, radość, wolność. Śpiewali i tańczyli. Także polecam ten film, jeżeli w ogóle jest jeszcze gdzieś do zobaczenia. Ja wczoraj kupiłem płytę przez internet z tego filmu, gdzie właśnie Donna Summer śpiewa Last Dance. Tak wspominam ten koncert. Ale teraz już chcę przejść do kolejnego koncertu, do Chrisa Rea w 1991 w październiku w Katowicach. No i to było wydarzenie. To było już dla mnie ogromne wydarzenie, dlatego że Chrisa Rea słuchałem od zawsze. Głos jego i gitara no są wspaniałe i czekałem na ten koncert i proszę, przyjechał. I to już było takie wejście, no można powiedzieć, do świata koncertów i ogromne, ogromne emocje. Głos Chrisa Rea jest jedyny, niesamowity, zachrypnięty. Tak bym chciał też mówić i śpiewać, ale nie potrafię. <laughs> Dobra. A kulminacją koncertu no na pewno był utwór Josephine. Ten moment zapadł mi jakby w pamięci najbardziej. I cisza się zrobiła, jak śpiewał tę piosenkę. Wszyscy jednak przeżywali to. No i łezka w oczach się pojawiała. Oczywiście akord gitary i jest wspaniały. Nie było żadnych krzyków ani euforii wtedy, bo to już było pełne jakby skupienie. Oczywiście kolejne nagrania, które były, najbardziej zresztą lubię też te nagrania, to są te takie nagrania letnie, nie? On the Beach, Looking for the Summer i All Summer Long. A na koniec Chris Rea zaśpiewał Let's Dance. I no to już wtedy była zabawa, to już skupienia tu żadnego nie było. Refleksja moja jest taka, że właściwie z tego koncertu okazuje się, że w muzyce to nie wszystko tkwi jakby w ogromnych scenach, światłach i ten. Chociaż to były moje pierwsze koncerty, ale tak sobie później myślałem o tym, że wystarczy, że wyjdzie taka postać jak Chris Rea, skromny człowiek, normalnie ubrany i głos jego i opowiada historię śpiewając i I gra na gitarze. No coś wspaniałego. Kolejnym koncertem, o którym dzisiaj jeszcze chcę wam opowiedzieć, to jest koncert Stinga. Pojechałem na Stinga do Hanoweru. Dowiedziałem się i moi znajomi zaproponowali, mój przyjaciel z Braunschweigu. Pojechaliśmy tam razem na ten koncert. No, byłem ciekawy, jak to będzie, dlatego że Stinga słuchałem już przecież i zawsze tak samo ciarki mi przechodziły, jak słyszałem jego głos. To było najwyższej klasy już takie doświadczenie. Sting jest no niesamowity, wiadomo, wszyscy wiemy, co potrafi i teksty piosenek i oczywiście też gitara. Choć nie ukrywam, że się zderzyłem z czymś, czego się nie spodziewałem. Dlatego, że nie wiedziałem wtedy, że na tak zwanym zachodzie, na koncertach już się pije piwo, pali papierosy. I ja wchodzę do tej hali, a tam po środku właściwie stoi budka z piwem. Wszyscy się kręcą, chodzą, kupują piwo, palą papierosy. Mgła ogromna. Patrzę, gdzie Sting, no słyszę go, ale nie widzę. No dopiero musiałem znaleźć sobie takie miejsce jakieś, gdzie mogłem go zobaczyć i już przeżywać zupełnie inaczej ten koncert. No i co? I czekałem na Fragile, bo to jest nagranie, które no zawsze w mojej pamięci będzie, jeżeli będę mówił Sting. To utwór z koncertu Nothing Like the Sun. Po pierwsze, piękne nagranie i słucham do dzisiaj tego nagrania, ale ono się wiąże też z jednym moim takim wspomnieniem zupełnie prywatnym i muszę o tym powiedzieć, gdzie no ja jako nauczyciel, ja jestem po AWF-ie wrocławskim, dorabiałem zawsze na wakacjach, no bo takie czasy. I byłem też wychowawcą, ratownikiem i kierownikiem kolonii, jednej z największych w Polsce. Prawie 400 dzieci na kolonii. I będąc kierownikiem, a właśnie gdzie to było? To było w Brennie. Brennie w województwie wielkopolskim. Piękna miejscowość nad jeziorami, cudownie. Konwaliowy szlak, no pewnie znacie to miejsce, a jak nie, to zapraszam was, zobaczcie, pojedźcie. Ale o czym chcę mówić? Chcę mówić o tym, że ja dla swoich kolonistów zawsze grałem Fragile o godzinie 21 i to oznaczało ciszę nocną.
To nagranie w lesie brzmiało no niesamowicie, niesamowicie. Oczywiście nie było głośno, ale ta muzyka, nie da się tego opisać, naprawdę. Niektóre dzieci, które jeździły na kolonie, a z którymi mam kontakt, no, które są dorosłe w tej chwili, mówią, że pamiętają to i chciałbym je właśnie serdecznie pozdrowić wszystkich, którzy pamiętają ten moment, którzy byli gdzieś tam w tym miejscu, wychowawców i wszystkich kolonistów. Taka po prostu to refleksja. Ale Sting to przede wszystkim elegancja i profesjonalizm. Muzyka, no nie wiem, no można powiedzieć, że to jest arcydzieło. To, co on robi, to jest arcydzieło, to jest wszystko dopracowane. Każde słowo, powiedzmy, wyśpiewane no perfekcyjnie, perfekcyjnie. I to naprawdę porusza, no myślę, że każdego z nas. Chciałbym dzisiaj zakończyć taką zachętą do słuchania mnie dalej. Jeśli kochacie muzykę tak jak ja, zostańcie ze mną. W następnym odcinku zabiorę was na koncert, na dwa koncerty Michaela Jacksona. Usłyszę razem z wami, jak brzmi szczęście zamknięte w dźwięku, bo to tylko Michael Jackson potrafił. Dziękuję, że jesteście ze mną, że to jest początek naszej takiej wspólnej drogi i przeżywania koncertów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. A przede wszystkim teraz zapraszam Was na obserwowanie mojego fanpage'a. Do usłyszenia.